E, No jak dostałam tego maila i, i zobaczyłam adres szkoły, to sobie pomyślałam, że to jest przeznaczenie, <laughs> że, że tak miało być. Od razu bardzo, bardzo się ucieszyłam i nawet się wzruszyłam. E, ostatnio chodzę sporo po szkołach, e, ale to, że trafię do swojej, e, no ma taki ekstra wydźwięk na pewno. E, taką mam nadzieję i zawsze z taką nadzieją rozpoczynam takie spotkania. Wiadomo, że na początku zawsze jest dystans e, i raczej jesteśmy tymi babami, które przychodzą coś mówić. E, ale szybko zawsze staram się pokazać, że ja nie jestem jeszcze tą babą, że właściwie dzisiaj jak tutaj weszłam, to się poczułam znowu jak ta młoda dziewczyna i przypominają mi się wszystkie te moje różne historie i te gorsze, i te lepsze. E, I z tej perspektywy tej właśnie młodej dziewczyny, tej nastolatki, która miała jeszcze przed sobą całą karierę, chciałabym dzisiaj z dziewczynami rozmawiać, e, żeby nie było tego dystansu, że staram się być bardziej kumpelą, a nie tą panią e, z telewizji, jak to powiedziałeś. Bo ja zawsze byłam bardzo taka energetyczna i e, miałam w sobie bardzo dużo takiej, takiego ognia.
Dzisiejsza impreza się odbywa. Ja Was już teraz zachęcam do tego, żeby macie telefony, proszę bardzo, do zaobserwowania Facebooka, Instagrama, TikToka Fundacji Otylii Jesiejczak.
E, I zanim zaczęłam uprawiać sport, to po prostu cały czas siedziałam na dworze, e, latałam po drzewach, jeździłam na rolkach, bawiłam się w klasy, w podchody, inne tego typu aktywności.
Tam dzisiaj będą wszystkie relacje. Jak widzicie, jest też mnóstwo mediów dzisiaj z nami, więc będzie można oglądać wywiady z Twittera, Kluby na portalach internetowych na ten temat.
A jak się pojawił sport, to ten sport był wymierny i w końcu mogłam zobaczyć jakąś swoją inną wartość, bo tak to nie wiedziałam, myślałam, że, że po prostu jestem no, jakąś tam dziewczyną.
Wiem, że jest Was dzisiaj ponad czterysta, także to będzie największa lekcja wychowania fizycznego, jaka chyba była w ogóle w szkole Allegro Normy. Dzisiaj jest w Warszawie, zatem przygotujcie swoje gumy, potem je wymienicie na papiety, które są prawo, w lewym rogu za wami, więc na koniec będziecie mogły te gumy wymienić na papiety od Fundacji Otylii, a my się już dosłownie za dziesięć minut tutaj widzimy.
Nawet nie wiem, co sobie myślałam, szczerze mówiąc, a nagle się okazało, że jestem w czymś dobra. I to był dla mnie taki chyba game changer, bo jakąś swoją wartość w końcu poznałam, bo
Ustawimy też taki szpaler, taki tunel, w którym będą wbiegać mistrzynie i nasi goście na scenę.
tak, nie wiem, sport mi po prostu to dał i, i zachęcił do tego, żeby, żeby uprawiać go dalej, a potem dał mi masę innych wartości i stworzył mnie taką osobą, jaką dzisiaj jestem.
Zatem bądźcie już w gotowości i też ostrzegam, troszeczkę popytam, co tam u was, jakie śniadanie, jaka